Cześć, tu Najpiękniejsza. Witam Cię na moim kanale. Jestem Gosia, a to jest kanał Knit Najpiękniejsza. W dzisiejszym odcinku, czyli vlogu numer pięć, porozmawiamy, co tam się dzieje u mnie na drutach. A powiem Wam, że dużo się nie podziało w ciągu tego tygodnia. Ale myślę, że każda z nas, dziewiarek, ma taki moment, że po prostu nie ma czasu na druty. I myślę, że o tym też warto porozmawiać. Więc zapraszam na film. Witam Was serdecznie w ten niedzielny poranek. No dobrze, jest dziesiąta dwadzieścia pięć, no powiedzmy rano, tak? <laughs> Jeszcze jest przed południem. Jest niedziela. Będzie trzydzieści dwa stopnie czy trzydzieści trzy stopnie u mnie, upał. E, mój plan jest zostać tutaj na kanapie i dziergać. I dopiero pójść na spacer wieczorem, jak to wszystko troszeczkę się ochłodzi, bo jest, no jest ciepło, jest bardzo ciepło. Ja wiem, że w Polsce nie ma takich upałów, przynajmniej w niektórych regionach, więc bardzo Wam zazdroszczę, bo ja nie lubię takiego gorąca. Ja jestem człowiek, który znosi temperatury maks dwadzieścia osiem stopni. Wszystko, co powyżej, to nie dla mnie. Nie. Ja potrzebuję, kiedy jest ciepło, świeżo, z delikatnym wiaterkiem, ale nie takie upały. Ja też nie jestem osobą, która będzie wylegiwać się na plaży. Nie, nie, nie. Ja mogę tam spędzić dwie godziny czytając książkę, ale później będzie wszystko mnie już irytować, ten piasek, który się dostaje wszędzie, e, słońce i to, że się e, kleje od, e, od kremu z filtrem, więc nie, nie, to nie dla mnie. Więc taki <laughs> update pogodowy na sam początek. <laughs> I przejdźmy do tego, co tam słychać na moich drutach. A słychać niewiele. Powiem Wam, że w tym tygodniu dziergałam tylko w piątek wieczorem. Po prostu nie miałam czasu. I są takie dni, są takie tygodnie, że po prostu nie ma czasu na druty. Nie ma co się tutaj stresować, spinać, że inni dziergają szybciej i po prostu te projekty wyskakują z tych worków projektowych jak szalone. Nie, nie. Każdy, tak, każdy z nas ma inne życie. Każdy z nas inaczej organizuje czas, ma więcej czasu, ma mniej czasu. Są tygodnie, że masz więcej czasu, są tygodnie, że masz mniej. I to jest okej. Nasza pasja, dzierganie ma cieszyć. Nie ma tutaj żadnej presji, więc wyluzujmy Ja też czasami muszę wyluzować, to nie tak, że ja tutaj jestem taka o, idealna i po prostu nie przejmuję się tym, że nie wydziergałam jednego rzędu. Nie, czasami myślę, o kurczę, jednak fajnie by było, jakbym trochę podziergała, <laughs> ale y, czasami po prostu nie ma czasu. Ja zaczęłam niemiecki w tym tygodniu, y, więc y, dwa dni wracam o godzinie dziewiątej trzydzieści do domu, więc po prostu padam. Y, prysznic i do łóżka i następnego dnia do pracy. Więc ciężko bywa, ciężko, ale jakoś to ogarniemy. Miałam piątek, miałam trochę czasu wczoraj i mam dzisiaj niedzielę na to, żeby dziergać. Więc pokażę Wam, co udało mi się troszeczkę, troszeczkę wydziergać i jaki progres zrobić na tych moich letnich projektach. Może zacznę od projektu, który będzie, i ja wiem, że będzie, przez najbliższe, najbliższe kilka <laughs> miesięcy na moich drutach. I to będzie Cumulus Tee. Cumulus Tee od Petit Knit. Zaraz tutaj ładnie to wszystko tak zrobię. I obecnie jestem na takim etapie. Tak, ja dziergam to w... Musi się tutaj tak, żeby ładnie się sfokusowało na tym. Ja dziergam to z... Z czego ja to dziergam, <laughs> powiem Wam. Ja pamiętam, że to jest Joanne, ale Joanne. Jest to Save the Yarn by Kroyer. Joanne, Johan. sześćdziesiąt procent linen, czterdzieści procent silk. Len z jedwabiem. Połączenie, ja to kupiłam tutaj na targach w Szwajcarii. W pięćdziesięciu gramach mamy dwieście dziesięć metrów. Kolor siedemdziesiąt trzy. Taki właśnie fajny, niebiesiutki kolorek. Taki bardziej... Myślę, że on się prawie tutaj oddaje. Ta kamera trochę e, robi te kolory bardziej ciemniejsze, ale nie chcę tego za bardzo rozjaśniać, bo wtedy będzie dziwnie. Więc taki niebieski kolor. I dziergam to sobie powolutku. <laughs> Powiem Wam, może w tym tygodniu, może w przyszłym uda mi się połączyć to tutaj <laughs> i będę dziergać dalej do połączenia rękawów, ale to są druty trzy milimetry, to jest włóczka fingering, więc trochę to zajmie. A jak wiecie, ja dziergam nie tylko jeden projekt. Ja jestem yy, dziewiarką, która potrzebuje kilku projektów, bo jednym się nudzi. Więc wydziergałam kilka, chyba może sześć rzędów właśnie yy, Cumulus Tee.
I będę dziergać. Właśnie chyba muszę sobie postawić właśnie za, za cel tak wydzierganie, nie wiem, jednego okrążenia. W sensie to będzie cztery rzędy takiego powtórzenia yy, dziennie. To wtedy może to jakoś mi to yy, szybciej będzie szło. Yy, nie wiem, ale też nie mam presji. Więc to jest moja Cumulus Tee, która powoli rośnie. Kolejnym letnim projektem jest sweterek Ninon od Audrey Borrego. I ja już Wam pokażę, gdzie my jesteśmy. Taki piękny ażur. On tak się prezentuje. Może Wam pokażę tak, będzie co prawda do góry nogami, ale żebyście mogły zobaczyć, jaki on jest piękny. Jest to darmowy wzór. Link do, tak, do wszystkich wzorów i do wszystkich włóczek znajdziecie w opisie do tego filmu. I on też powoli rośnie, tak? Robię sobie jakiś jeden, jeden, dwa rzędy, Kiedy mam czas. To ma być kardigan, <laughs> więc to, to zajmie, bo ja mam na razie tyle. Wyobraźcie sobie, że to są plecy, więc to musi być jeszcze dziesięć razy <laughs> dłuższe. Um, ale może właśnie będę miała jakiś taki weekend, e, czy więcej czasu, żeby poświęcić właśnie na dzierganie e, tego kardiganu. Dziergam go z włóczki. Włóczko. Gdzie jest włóczka? Włóczka. Dziergam go z włóczki. Ananas od Leng Yarns. I to jest siedemdziesiąt procent liocelu i dwadzieścia procent włókien ananasa. I on jest w takim niebieskim, ładnym kolorze. Tak on wygląda. I ten kolor, on się prawie oddaje, jest troszeczkę jaśniejszy. I właśnie jak tutaj możecie zobaczyć, mam nadzieję, że mi się uda może. Ona ma taki delikatny włosek. Ojej, gubię ostrość, dobrze. Ma taki delikatny włosek, właśnie takie rustykalne e, powiew, <laughs> vibe. Więc dzierg-, dziergam sobie z tego ananasa. Mam pięć motków. Tak, pięć motków tego ananasa i w pięćdziesięciu gramach jest sto pięćdziesiąt metrów. I myślę, że powinno wystarczyć. No właśnie taki kardigan. Ten kardigan oczywiście on nie ma rękawów tutaj, więc on powinien tutaj być. To powinno być wystarczające. Więc to jest drugi projekt. I trzecim projektem jest oczywiście Love Letter Top. Love Letter Top. Muszę wziąć tą włóczkę ze mną.
Ding. Tutaj. Love Letter Top w kolorze różowym. I to jest kolor czterdzieści sześć dwadzieścia sześć. I dziergam Sadness Garn Linę. Tak. I to jest taki. To jest Shocking Pink, to się nazywa na stronie. Czy to jest shocking? No nie powiedziałabym, że takie shocking, ale no pink na pewno. Czekajcie, wezmę od do góry nogami. To jest tak i to są plecki. Plecki, ale przerzucam Wam ten, tak. Mam nadzieję, że będzie widać może troszkę bardziej, jak ta nitka tutaj. Więc tutaj zaczynają się plecki. Skończyłam właśnie drugi, drugi chart i będę dziergać dalej. Wiecie, że ja uwielbiam te Love Letter Topy. To jest Love Letter Top numer cztery. W przyszłym roku będzie numer pięć. Na pewno. No chyba że Kika właśnie będzie miała coś innego, właśnie takiego typowo ażurowego. Albo znajdę też inną projektantkę, która ma takie właśnie fajne, skomplikowane, em, ażurowe topy. I więc troszkę urosło, bo skończyłam właśnie ten drugi, e, drugi chart i będę zaczynać trzeci. I będę go sobie, będę go sobie dziergać. Em, myślę, że dzisiaj, dzisiaj właśnie jest plan, żeby może właśnie wydziergać trochę Love Letter Topu i tego mm, Ninon Cardigan, żeby też troszeczkę może skończyć właśnie kolejne powtórzenie tego wzoru. Ojoj, mam jakieś kłaczki. Więc e, na takim etapie e, jest moje dzierganie. E, dzisiaj będę tak, dzisiaj będę dziergać. Mam też właśnie jeden top, który już sobie dziergam od ojoj, chyba drugi miesiąc, e, który sobie sama zaprojektowałam, e, wymyśliłam, przeliczyłam oczka i też go myślę, że będę, będę kończyć. Może w kolejnym odcinku pokażę Wam już skończony e, i to byłby taki mój pierwszy własny e, udzierg, który z, od, tak naprawdę od momentu tak koncepcji wymyślenia do momentu <laughs> wydziergania i skończenia e, wszystko jest zrobione e, przeze mnie. Więc ten projekt właśnie może Wam pokażę w kolejnym odcinku, e, jak on wygląda. Może nawet uda mi się go skończyć. Więc może nawet dzisiaj go będę dziergać. Zobaczę. Kawa w wielkim kubku ze Starbucksa. Tak jestem fanką kubków Starbucksowych i bardzo też lubię te białe kubki. To jest kubeczek z Nie wiem, czy zobaczycie? Zobaczycie może. No, tutaj fokus. Jest to kubeczek z Nowego Jorku. Mamy M- <laughs> Statuę Wolności, Empire State Building, oczywiście Starbucksa, żółtą taksóweczkę i takie różne inne. Ja bardzo lubię te kubki, bo są ogromne. I mam kawę, znaczy się mleko z kawą, bo ja piję więcej mleka, ja dodaję więcej mleka niż kawy. Więc takie... E, <laughs> e, e, taki przerywnik, jeśli chodzi o dzierganie. I teraz łyk kawy i opowiem Wam historię z jedną włóczką, której nie ma. I no i powiem Wam, że to jest rozczarowujące, ale kawa i opowiadam. Więc kiedy to się zaczęło? To zaczęło się już jakiś czas temu. Myślę, że gdzieś chyba na początku roku widziałam filmik Iwonki Eriksson, w, której, w którym ona opowiadała o projekcie z jedwabiu Rosarios Madragoa. Mam nadzieję, że dobrze pamiętam nazwę. I wtedy stwierdziłam, o to super, to kupię sobie ten jedwab, kiedy Iwonka wypuści wzór, wzór. <laughs> Kiedy Iwonka wypuści wzór na ten top, czy to na tą bluzeczkę, to ja już sobie będę miała przygotowany ten jedwab i będę dziergać. E, więc Iwonka jeszcze nie wypuściła wzoru. Uf. Myślę, że dobrze, chociaż myślę, że każdy czeka na ten wzór. E, ale jeśli chodzi o włóczkę, stwierdziłam, że dobrze, to ja ją kupię na targach tutaj w Szwajcarii, a targi w Szwajcarii były na początku kwietnia. Więc ja po prostu gotowa, pierwsze, pierwsze stanowisko, na które pójdę, to będzie tam, gdzie można kupić Rosarios. No i poszłam tam. Poszliśmy najpierw do stanowiska Rosarios, gdzie były różnego rodzaju próbki, można było zobaczyć kolory. Znalazłam kolor, który mi się podoba. Zrobiłam zdjęcie, poszłam do stanowiska. Okazało się, że nie mają tego koloru. Ale ma być dostawa, więc proszę sprawdzać na stronie. No to z rozczarowaniem i smutkiem, no dobrze, no to sprawdzę na stronie. No i sprawdziłam na stronie, okazało się, że jest, że jest ten kolor, no to sobie kupię. Wcześniej jeszcze byłam w Krakowie i tak dalej, stwierdziłam, to już w Polsce nie będę tego kupować, nie będę tego przewozić. Kupię to na miejscu. No mają ten kolor, tak? Mają tą włóczkę. I co się okazało? Zrobiłam zamówienie pod koniec kwietnia. Pod koniec kwietnia. Mamy dzisiaj dwudziestego drugiego czerwca. Zrobiłam zamówienie. No i cisza.
Dwa, trzy, cztery dni. Bardzo często te sklepy wysyłają paczki następnego dnia, czy za dwa dni. Dobrze, był tam weekend majowy, majowy, w sensie tylko pierwszy tutaj był wolny, a na stronie też, ani na Facebooku, nie na Facebooku, ani na Instagramie, ani na stronie internetowej nie było, że będzie jakaś tam dłuższa przerwa. No cisza, no to czekam. Poczekałam tydzień, piszę do nich. No, że zro- zrobiłam zamówienie i tak dalej, kiedy mogę, mogę oczekiwać paczki. Państwo mi odpisują, że oni nie dostali tego zamówienia. Pominę fakt, że adres tego sklepu internetowego, to jest też sklep stacjonarny swoją drogą, e, był w C C tego maila, więc jak mogli tego nie dostać? No nie wiem, może nikt nie sprawdza, ale zresztą to były, ten, ten e-mail adres był adresem kontaktowym, więc no nic, Państwo stwierdzili, że oni nie dostali tego zamówienia i tak dalej. No i generalnie, że oni mają problem ze sklepem internetowym i że stany magazynowe im się nie zgadzają. Poważnie? I nie ma nigdzie żadnej informacji. Nie ma informacji, że stany mogą się nie zgadzać, że oni muszą potwierdzić to zamówienie czy cokolwiek. Zero. Zero. Dostałam maila na pięć stron, no przesadzam może tak, ale po prostu dziesięć zdań, jak to im to się nie zgadza i że to tak długo trwa, żeby to naprawić i w ogóle coś tam, coś tam. No szczerze powiedziawszy, I don't care. E, poinformujcie klienta, że dobrze, nie zgadza się, e, albo po prostu nie... Ściągnijcie ten sklep na tydzień, e, naprawcie to i tyle. Przeliczcie stany magazynowe, cokolwiek i ym, doprowadźcie to do ładu. E, więc no, pani powiedziała, że oni tam za dwa tygodnie będą mieć dostawę od Rosarios i w ogóle i że wtedy może ta włóczka będzie i ona napisze. No i myślicie, że napisała? Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie napisała. Koniec maja, piszę do nich. Piszę do nich, no dobrze, no co z tą włóczką, była dostawa, by, nie było dostawy i tak dalej. Słuchajcie, nie odpisują. Przez tydzień czasu nikt nie odpisał. Um, znalazłam na stronie internetowej e, adres do sklepu, tego takiego stacjonarnego, e, adres e-mail. Napisałam do nich z tak e, e, całą sytuacją, że jak to jest możliwe, że po prostu nikt na to nie odpisuje. Ja czekam na informację i nie ma. E, I wyobraźcie sobie, tego samego dnia dostałam maila, że no, że Rosarios ma takie straszne opóźnienia i w ogóle, i że nie ma tej dostawy, yy, i że oni nie wiedzą, kiedy będą, będzie, yy, i że oni yy, tak mm, Cofną to zamówienie i zwrócą mi pieniądze. Myślicie, że to takie łatwe jest, nie? Nie, oczywiście, że nie. Kolejny tydzień mija, ani nie dostałam maila, że zamówienie zostało tak cofnięte, ani że pieniądze są w drodze czy coś. Piszę kolejny raz. O co kaman? No proszę wyjaśnić mi, gdzie <laughs> są te moje pieniądze, no bez przesady. No i pani mi pisze w czwartek, że tak, że, że zamówienie zostało cofnięte i że pieniądze są w drodze. No w piątek ich nie było, więc zobaczymy, jak będzie w poniedziałek, ale powiem Wam, e, nie, nie, nie polecam. Nie polecam. Tu jest nazwa sklepu, tak. <laughs> Ja podam tą nazwę sklepu, e, ponieważ jak można przez prawie dwa miesiące nie naprawić tego? Bo ja weszłam na stronę internetową i ja sprawdziłam jeszcze, czy ta włóczka jest dostępna na stronie internetowej. Surprise, surprise, jest nadal dostępna i tak ludzie kupują to? I nie, ja nie, ja nie wiem, czy, czy jak niepoważnym trzeba być, żeby nie zmienić tego. Dwa miesiące. No, to jest dramat Madragoa. E, więc czekam na, te, na zwrot tych pieniędzy i powiem Wam, będę w Polsce. Kiedy będę w Polsce? W lipcu. E, w drugiej połowie lipca planuję być w Polsce i chyba po prostu tam zakupię e, tą włóczkę, bo ja bardzo chcę wydziergać tą bluzeczkę od Iwonki w tej właśnie włóczce, więc no ten jedwab musi być mój. E, więc no taki, taki, e, takie przygody tutaj, e, tutaj mam. Pierwszy raz mi się zdarzyło, ale to też pierwszy raz zamawiałam z tego sklepu. E, ja wiem, że oni mają sklep stacjonarny i on jest w Winterthur, czyli nie wiem, jakieś czterdzieści minut ode mnie. Ale no myślałam, że, że wiecie, zamawiając online teraz, to jest takie normalne, że wiecie, wszystko się zgadza, to wszystko działa sprawnie i tak dalej, no nie, nie żyjemy w średniowieczu. No ale widocznie niektórzy jeszcze gdzieś e, utknęli i nie potrafią się ogarnąć i nie potrafią tego naprawić. E, ja rozumiem, że tylko nie naprawia się w dzień, w dwa, ale możecie, można to chyba manualnie, tak? E, e, zmienić te stany magazynowe, a nie pokazywać ciągle, że ta włóczka jest. No, rozczarowanie, rozczarowanie. E, ja bardzo, bardzo liczyłam na tą włóczkę, e, więc no... E, smutno z tego powodu, smutno, ale liczę, że uda mi się kupić tą włóczkę, <laughs> może w Polsce, jak, jak będę w lipcu. Więc takie, takie to są dramaty. Oczywiście e, powiem wam, <laughs> powiem wam tak, że ja jestem e, Wymagającym chyba klientem, bym powiedziała, bo jeżeli ktoś coś pisze, to ja tego oczekuję. Jeżeli coś jest, no to ja oczekuję, że to będzie wysłane. I zdarzają się błędy, ja rozumiem, że są błędy i to jest okej, jeżeli ktoś to próbuje naprawić, a jeżeli robi z tym nic i udaje, że no przecież wszystko jest w porządku, to, to, to o co ci chodzi, nie? No to, no to już jest nie fair. Ale e, kiedy Państwo zwrócą pieniądze, Państwo dostaną <laughs> odpowiednią opinię na Google, e, bo ni- niestety ja myślę, że warto o takich rzeczach mówić, że ktoś po prostu zachowuje się niepoważnie i nieprofesjonalnie. Więc nie widzę tutaj żadnego wytłumaczenia, żeby e, wiecie, wybronić się z tej sytuacji. Dwa miesiące i ciągle proszenie, ale co z tą dostawą, ale co z tymi pieniędzmi, więc no, ciężka, ciężka sprawa. Nic. Mam nadzieję, że uda się zdobyć Madragoę w Polsce i e, do tego czasu będzie też wzór od Iwonki i będę sobie to dziergać fajnie i będzie rewelacyjnie i będzie jedwabnie. <laughs> E, więc to jeśli chodzi o Madragoa dramat. I przejdźmy do, do kolejnej kwestii, o którą chciałabym Was zapytać. Łyczek kawki i jak wspomniałam, wybieram się do Polski i planuję zakupić włóczki. Ale włóczki już na bardziej właśnie jesienno-zimowe projekty. Więc dajcie mi znać, jakie włóczki warto kupić. Takie, które dostanę tylko w Polsce. Nie Sandnes Garn, nie Knitting for Olive. E, takie, które mogę kupić, kupić w Polsce. Chciałabym też zauważyć, że pewnie widzicie po moich projektach, ja jestem monotonna. W sensie, ja nie lubię różnego rodzaju tak e, ręcznie, far- ręcznie farbowanych włóczek. Ja nie lubię właśnie, kiedy się zmieniają kolory. Ja lubię jednolite <laughs> kolory. E, wiadomo, e, jaki kolor, no to już jest kwestia nasza indywidualna, ale właśnie ja lubię bardziej, bardziej jednolite. E, skończyłam ten sweterek, e, sweter numer czternaście, winek od, e, z włóczki Zoja od Furory Yarns i chciałabym coś kupić od Furory jeszcze, więc może mi polecicie też coś od Furory i jakieś może właśnie inne włóczki, które, których nie znam A co planuję wydziergać? Chciałabym właśnie jeden taki kardigan, taki po prostu, żeby go narzucić z jakimiś może szerszymi troszeczkę rękawkami, taki bardzo casual, casual. Może w stonowanych kolorach, ale może też w takich, wiecie, żywych. Niekoniecznie róż, ale intensywny. Więc na pewno właśnie taki kardigan bym, bym chciała wydziergać. Myślałam też właśnie o takim prostym, standardowym sweterku z raglanem. Też może właśnie w, w takich stonowanych kolorach, bardziej, bardziej właśnie, żeby do pracy, a nie tylko jakieś tam kolorki, e, e, róże, czerwienie i tak dalej. Więc jeżeli macie jakieś swoje właśnie takie typowo zimowe, ulubione włóczki, dajcie mi znać w komentarzu. Ja chętnie poczytam i może coś wybiorę i właśnie dodam, dodam do mojej listy. Więc w tym momencie dziękuję Ci bardzo, że tutaj ze mną jesteś i słuchasz tych moich wywodów o projektach, ale też o tych moich dramatach <laughs> dziewiarskich. Eee, I co? Zabieram się do dziergania. Eee, kolejny filmik pojawi się nie wiem kiedy. Pewnie w przyszłym tygodniu. Powiem Wam, że z tym <laughs> niemieckim moim teraz e, i pracą to, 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 to jest trochę, trochę zachodu. <laughs> Tak, e, zajęta jestem i nie wiem, czy, czy będę w stanie nagrać któregoś wieczora e, filmik, ale właśnie myślę, że już e, w przyszłym tygodniu, pod koniec tygodnia, nagram filmik, co udało właśnie mi się skończyć e, od końca maja, właśnie przez cały czerwiec. E, są tam dwa projekty. Dwa? Może trzy? Trzy nawet. Trzy projekty. Więc będzie to taki bardziej typowy knitting podcast. Co tam słychać na drutach, co udało się skończyć, ile czego zużyłam, jakie druty i tak dalej. Więc taki jest plan w przyszłym tygodniu. Postaram się pewnie pod koniec tygodnia to nagrać, żebyście miały podsumowanie tego czerwca. I, i pewnie, pewnie właśnie zakończę taki mój czerwcowy, troszeczkę, troszeczkę inny czerwiec, e, troszeczkę inny format, taki bardziej vlogowy, pogadankowy i przejdziemy do lipca. E, czas leci bardzo szybko, dzierganie leci tak jak leci, czasami szybciej, czasami wolniej, więc żyćko. Życzę Ci miłego dziergania. Mam nadzieję, że też będziecie mieć troszeczkę upalnych dni, jak ja. A jeżeli lubicie chłodne, no to delektujcie się chłodnymi dniami. Ja zabieram się za dzierganie. Miłego dziergania i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa! Wasza najpiękniejsza.